Muszę ci coś powiedzieć. Płakałam cały dzień przez to.
Co się stało?
Zgadnij.
Czy ty mówisz poważnie? Nie będę w to grać. Po prostu mi powiedz.
Nie chcę, żebyś najpierw zgadł.
Nie wiem. Nadepnęłaś na coś i cię boli.
Nie, nawet nie blisko. Myślisz, że płakałabym przez to? Zgadnij jeszcze raz.
Zgubiłaś swoją ulubioną torebkę?
Nie, znowu źle. Jesteś w tym taki beznadziejny.
A może po prostu mi powiesz?
Nie, musisz zgadnąć. Albo z tobą zrywam.
Czekaj, czekaj, czekaj. Czy to coś, co zrobiłem?
Nie daję ci podpowiedzi.
No to nie zgaduję.
Zła odpowiedź.
To nawet nie było zgadywanie.
Znowu źle.
Wiesz co, w tym momencie nawet mnie nie obchodzi, co to jest. Jeśli to faktycznie było coś ważnego, to już byś mi powiedziała.
Wow, więc mnie nie kochasz? Nienawidzę cię.
Wiesz, że cię kocham. Czasami jesteś po prostu trochę...
Irytująca? Głupia? Nic na to nie poradzę. Wiesz, to te dni.
Tak, rozumiem, w porządku. Więc powiesz mi teraz?
Okej, dobrze.
Halo! Co do cholery jest z tobą nie tak? Nie możesz po prostu powiedzieć dobrze, a potem nic nie mówić.
Przepraszam, coś mi wypadło.
Halo! Powiesz mi?
Tak!
Przestań mnie zwodzić i po prostu powiedz.
Nieważne. Nie sądzę, że chcę ci powiedzieć.
Nie możesz mówić poważnie. To jak przestępstwo. Nie możesz tego powiedzieć po tym, jak powiedziałaś mi, że chcesz mi coś powiedzieć.
Nieważne, nie zrozumiałbyś.
Zrywamy, jeśli mi nie powiesz.
Okej, dobrze. Moja babcia umarła.
Kurty! Serio nie mogłaś powiedzieć kur. Od razu?
Co do cholery, kochanie.
Nie jestem już twoim kochaniem. Koniec z nami.
Pierd cię i pierd twoje humory.
Łomp łomp.